W 2022 roku doszło do ponad 3,5 tysiąca wypadków drogowych, w których zginęło 170 rowerzystów, a ponad 3300 zostało rannych. W porównaniu do poprzedniego roku to ponad 170 rowerzystów więcej. Jedną z najczęstszych przyczyn zdarzeń drogowych z udziałem cyklistów jest nieustąpienie pierwszeństwa. Naprzeciw niechlubnym statystykom wychodzi stowarzyszenie Co za jazda. Do przyszłorocznego budżetu obywatelskiego Radomia zgłosiliśmy dwa projekty. Akademia Bezpiecznej Turystyki Rowerowej Co za jazda to nie tylko przypominanie zasad bezpieczeństwa w ruchu drogowym, ale i nauka udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej na szlakach.
Zajmiemy się w głównej mierze złamaniami, które mogą nam się przydarzyć, czy też drobnymi zranieniami, czyli jak oczyścić taką ranę, jak ją zabezpieczyć, jak zabezpieczyć złamanie, jeśli nie mamy specjalistycznych szyn, takich jak używamy w karetkach, czego możemy użyć, a czego też nie używać do takich, jak należy taką nogę unieruchomić czy rękę.
Drugim projektem jest utworzenie interaktywnych fotomap tras rowerowych, co ma z kolei zwizualizować trudności na poszczególnych trasach, ale także pokazać atrakcje turystyczne, miejsca piknikowe, parki, muzea i ciekawe krajobrazy. Fotomapa będzie również zawierała takie informacje jak przydatne rowerzystom punkty, sklepy rowerowe, miejsca postojowe, apteki i punkty pomocy medycznej. Nasze projekty znajdują się pod numerami 44 i 185. Na projekty budżetu obywatelskiego można zagłosować online na stronie konsultacje.radom.pl. Wybieramy pierwszą zakładkę po prawej stronie. Budżet Obywatelski 2024. Głosujemy. Należy dokonać oceny, przyznając wybranym projektom od 1 do 3 punktów przez zaznaczenie odpowiedniego kwadratu przy projekcie. Głosujący może ocenić wszystkie projekty znajdujące się na karcie, kilka z nich lub tylko jeden. Po wybraniu projektów musimy podać imię i nazwisko oraz numer telefonu, zatwierdzić wymagane zgody i kliknąć Wyślij SMS. Kod otrzymamy w wiadomości SMS na podany numer telefonu. Wpisujemy kod na stronie i oddajemy głos. Głosować można też stacjonarnie w Biurze Obsługi Mieszkańca Urzędu Miejskiego w Radomiu przy Kilińskiego 30 w pokoju numer 19, a w Wydziale Komunikacji Społecznej, Promocji Miasta i Turystyki przy Żeromskiego 53 w pokoju 104, a także w Centrum Organizacji Pozarządowych przy Rynek 15. Głosować można do 27 sierpnia.